Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na temat Goblin Mine i lecimy z aktualizacją tej aplikacji. No i po wejściu, w zależności od ostatniej aktualizacji i tego, co kupowaliście, czy kupowaliście jakieś levele, upgrade'y, no to dostaliście też adekwatną ilość złota i też na podstawie tw-, z Waszych poprzednich osiągnięć. No i ja dostałem ponad czterysta golda i w tej chwili produkujemy sobie income per hour, to jest tak zwany G G, e, zaraz nie, G M G, przepraszam. E, możemy sobie go kupić oczywiście, ja nie kupuję, Wam też nie radzę już w to <laughs> inwestować za dużo. No najzwyczajniej w świecie wydaje mi się, że ta gra zmierzyła w jednym kierunku takiego skoku, powiedzmy, na kasę użytkowników, na kasę graczy. Ale no zobaczymy, co z tego będzie. Ja tak mówię, jak mówiłem wcześniej na poprzednim wideo, ja po prostu tutaj zainwestowałem całe trzy tony. Dla mnie to nie jest duża kwota. Jeśli dla kogoś jest, no po prostu mówiłem też otwarcie, żeby tego nie robił. Ja poszedłem po prostu na to ryzyko. No i w zakładce Other mamy coś takiego jak Exchange i możliwość zamienienia tego G M G na Tona bądź Solanę. No i ja już Wam pokazuję, ile za wczorajszy dzień mi tutaj naprodukowało tego. Sprawdźmy. Całe zero dwadzieścia jeden tutaj tona, aczkolwiek nie odebrałem od tego najnowszego, mm, zrzutu. Dobra, to zobaczmy teraz. Powinno być troszkę dwa ra-, więcej, dwa razy więcej. No prawie. zero przecinek trzydzieści dziewięć tona ja bym chciał wymienić, przy czym można wymieniać od dziesięciu tysięcy G M G, czy to jest zero przecinek pięćdziesiąt siedem tona. Więc prawdopodobnie taką ilość będę miał za dwa trzy dni. No jeśli ulepszę tutaj tą kopalnię dzisiaj, jeśli skądś będę miał golda, no to mm, szybciej. Bo zauważcie, że tego golda Wam tutaj nie produkuję. Produkuję Wam tutaj G M G i to G M G możecie też wymieniać sobie na y, coiny. Macie coś takiego jak Purchase Gold Coins with G M G. Więc tak, produkujemy G M G, te G M G możemy zamieniać teraz na golda, tylko no ten przelicznik jest tutaj mega słaby, więc każdy, kto gdzieś tam kupuje tutaj tego golda, ma dużo większe szanse na wydobycie tego, więc no, dla mnie to jest taki stricte stary refshare, hype, kiedy, jakie były kiedyś, tak, czy tak zwany miner, które były powiedzmy rok, dwa lata temu jeszcze, e, popularne. Więc to wygląda na tego typu schemat tutaj, niestety. No, co z tego będzie? Zobaczymy. Ja osobiście nie liczę tutaj na nic dużego. Robię tylko to ze względu na to, że już zacząłem wcześniej na swoim kanale YouTube, więc daję Wam aktualizację z tego, jak to wygląda dla mnie. I niestety, jeśli ktoś tutaj nie władował kasy, to będzie miał mega ciężki początek. No bo niestety, no ja już mam tutaj trzynaście na piętnaście minerów, więc prawie tą kopalnię mam pierwszą zrobioną, aczkolwiek no dalej czeka mnie kolejnych siedem poziomów do zrobienia, których nie wiem, czy będzie sens robić. No więc tak to na chwilę obecną wygląda. Są jeszcze taski, no i mamy to złoto tutaj do zbierania. Codziennie macie po jednym goldzie do zebrania. Niestety, i macie też taski, za które mamy jeden, dwa golda do zdobycia.
Więc no tak jak mówiłem, zbierajcie sobie tego darmowego golda, możecie tutaj coś tam jeszcze podziałać, jeśli działaliście wcześniej, aczkolwiek nie radzę tutaj inwestować kasy, jeśli po prostu szkoda Wam jej stracić. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim update'cie. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, no i oczywiście koniecznie wbijajcie na nasz kanał Discord Maniacy Biznesu, no i na koniec zostawcie subskrypcję. Także trzymajcie się, cześć!